Nie ma szans już w polityce nic zrobić.
Myślę, że Janusz Palikot nie jest w stanie zrobić nic dobrego dla Lublina. Jest politycznym pajacem, myślę, że ma poparcie 2% społeczeństwa i na tym poprzestanie, o ile to poparcie nie spadnie.
Mi się wydaje, że nic więcej nie zrobi.
Wydaje mi się, że on już wyczerpał swoje możliwości, w tym nawet i intelektualne możliwości. Także po prostu koniec, wydaje mi się, powinien dać sobie spokój.
Także za dużo dobrego ma do powiedzenia, nikt go nie chce słuchać, także myślę, że już nie.
Jak się pani podoba nowa kampania i nowy billboard polityka?
<laughs> No, bardzo ładnie wyszedł na nim.
Tą kampanię znam doskonale. Hasło, po pierwsze gospodarka, ja dobrze pamiętam? Mam niemiłe skojarzenia historyczne. Był taki pan, nazywał się Hitler i też uważał, że gospodarka jest najważniejsza. A to, co nazywamy ideologią, no później dorobił swoją. Dziękuję.
Fajne. Billboard jest ładny.